Witajcie kochani. W dniu dzisiejszym na naszym prayer walkingu mam taką myśl, z którą się chciałam z wami podzielić. Mamy fragment w Biblii, w którym Jezus objawił się Pawłowi, wtedy jeszcze Szawłowi, i powiedział do niego: Szawle, Szawle, dlaczego ty mnie prześladujesz? I wiesz, ja myślę sobie, że w wielu wypadkach każdy z nas ma różne doktryny, które pomagają mu funkcjonować w chrześcijaństwie. Jedni mają doktrynę łaski, że wszystko jest z łaski, wszystko im wolno. Inni doktrynę miłości, że Pan Bóg jest tylko miłością. Inni mają doktrynę chodzenia w zwycięstwie. Jeżeli chodzisz, wierzysz, ufasz Panu Bogu, to chodzisz w zwycięstwie. Doktryna wiary. Musisz wierzyć, musisz być silny, musisz być mocny. Jeżeli ta doktryna jest w twoim życiu, no to wtedy wiesz, że wszystko możesz zrobić, jeśli tylko wierzysz. Wszystko możesz zrobić, jeżeli ufasz Panu Jezusowi, jeżeli wierzysz, że to, co On powiedział, stanie się. Czyli trzeba przychodzić do ciebie, ludzie będą uzdrawiani, ty będziesz uzdrawiany. I wiesz, i problem polega na tym, że w tych wszystkich naszych doktrynach, może być też doktryna przebudzenia, walczymy dla przebudzenia, robimy przebudzenie. W tych wszystkich naszych doktrynach problemem jest to, staje się to, jeżeli zapominamy, że tak naprawdę wszystko, co mamy, mamy przez to, co Jezus zrobił na krzyżu. I tylko On jest w stanie zmienić nasze życie, abyśmy zaczęli funkcjonować normalnie. I no teraz wracając do tego Pawła, który prześladował chrześcijan i był, słuchajcie, święcie przekonany, że to, co robi, jest właściwe, że to, co robi, jest jakby takie Boże wręcz, tak, że to pomoże innym. I zobaczcie, ilu z nas, którzy jesteśmy w tak zwanych starszych nurtach chrześcijaństwa, prześladuje to, co nowe, bo jest to dla nas niezrozumiałe, bo jest to dla nas trudne. Wiesz, być może dobrze by było, gdybyśmy tak jak Gamaliel potrafili powiedzieć, żeby z pewnymi rzeczami nie walczyć, że jeżeli to jest z Boga, to się ostanie. Jeśli nie z Boga, to upadnie, a jeżeli to jest z Boga, to może się okazać, że z samym Panem Bogiem walczymy. Więc wiecie, prawda jest taka, że każdy z nas ma szereg doktryn i później jak któryś z tych doktryn na przykład nie wypełnia i coś się dzieje, no to nam się wydaje, no tak, to przez to, że nie żyjemy tak, jak powinniśmy żyć, czyli nie żyjemy chodząc w wierze. Bo widzisz, czasami Pan Bóg właśnie robi dla nas takie jak ten pociąg, żebyśmy się opamiętali i zobaczyli, że wszystko to jest moc krzyża. Że to, co my mamy w życiu, mamy dlatego, że Jezus nam to wyjednał. Widzisz, dopiero takie spotkanie z Panem Jezusem spowoduje, że my naprawdę zupełnie inaczej patrzymy na rzeczy, które do tej pory widzieliśmy. Zupełnie inaczej jesteśmy w stanie przez pewne rzeczy przejść. I wiesz, czasami jesteśmy też zaatakowani w takiej naszej trochę dumie, pysze, że nam się wydaje, że jak na przykład się uświęcimy, jak już naprawdę tak, wiesz, zedrzemy z siebie, z tego człowieka i następnego, tak, który chodzi według modły cielesnej, to już będziemy naprawdę doskonali. No i niestety jesteśmy wiele razy tym też w kościołach syceni, że musimy zdzierać tego człowieka i zdzierać i dążyć do doskonałości, że dopiero wtedy będziemy gotowi na to, żeby pójść do nieba. Wiesz, ja nie widzę takich fragmentów, które mówią o tym, że jak zedrzesz z siebie dostateczną ilość człowieków, to pójdziesz do nieba, to będziesz, jak się ostatecznie uświęcisz, to wtedy będzie okej, tak? No ale prawda jest taka, że to też jest pewna doktryna, na której my budujemy, tak? Takie musisz znaleźć wszelki grzech, który jest w tobie ukryty, żeby ten grzech nie oddzielił cię od Chrystusa. I wiesz, i wszystkie te jakby nurty, które wybierają część Ewangelii, która ma ich uratować, tak? I mówią, to jest to, to jest to sedno, tak? One powodują, że tracimy wiarę w moc krzyża, czyli wchodzimy tak naprawdę w uczynki. Musimy wierzyć, czyli musimy mieć uczynki wiary, musimy się uświęcać, czyli musimy być ludźmi, którzy cały czas oczyszczają swoje życie. Łaski, nic nie musimy, tak? Musimy tylko uwierzyć w łaskę. Oczywiście ja tutaj używam dosyć takich dużych, dużych wyznaczników, tak? Bo wiadomo, że w każdym z tych nurtów jest coś, co warto, żebyśmy mieli, tak? Ale tylko spotkanie z żywym Bogiem, tylko bycie z Nim, tylko przebywanie z Jezusem spowoduje, że naprawdę, naprawdę będziemy funkcjonować w takim duchu wolności i pozwolimy sobie na służenie Go Mu pomimo pomyłek, pomimo braku wiary, której wiele razy doświadczamy, ufając, że On ma moc wszystko dobrze uczynić, tak? Ale do tego wszystkiego będę bardzo monotematyczna, potrzebujemy spotkań, spotkań z Nim, które nas nauczą Niego, które nas przygotują na niebo, które spowodują, że my, będąc w relacji z kimś, kto jest cudny, doskonały i sprawiedliwy, nie będziemy na innych wymuszać, żeby żyli według jakichś doktryn, bo będziemy widzieli, że On obdarzył nas taką miłością, że my naprawdę nie powinniśmy od innych żądać spłaty długu. Tak? I tutaj mamy fragment o tym człowieku, pamiętacie, który został wsadzony do więzienia, ale wszystko mu darowano i jak wyszedł z tego więzienia, to oskarżył swojego współbrata o o wiele mniejszy dług I wtrącił go do więzienia. Tak? I często my tak robimy. Jesteśmy naprawdę przez Boga obdarowani. Jest nam darowane wiele, wiele. Potem spotykamy jakiegoś bidoka i zaczynamy mówić, jak on ma żyć, jak on źle funkcjonuje i zaczynamy na nim wymuszać, że on ma spłacić swój dług, że on ma teraz żyć w taki properly way, <laughs> właściwy sposób, który da mu wolność. Kochani, nie wrzucajmy na innych ciężarów, których sami nie jesteśmy unieść. A jak widzimy jakieś ciężary, których nie jesteśmy unieść, to nie szukajmy doktryny, która pozwoli nam unieść ten ciężar, tylko zbliżmy się do Niego, poczujmy się przyjęci, poczujmy się zaakceptowani. Dajmy Mu się pokochać takimi, jakimi jesteśmy. Dajmy Mu kochać nas i używać takimi omylnymi, grzesznymi, którymi jesteśmy. I nagle okaże się, że świat wygląda zupełnie inaczej. Kochani, mocno Was ściskam. Jaki krótki serial dzisiaj nagrałam. No i kochani, będzie jeszcze dogrywka. Zobaczymy, jak moje cudne dziecię poradzi sobie wklejeniem jej. Ale taka myśl mi przychodzi, jak więc żyć? Czy wszyscy mają być Pawłowi? Wszyscy mają być jak Paweł? Niech jedni będą Pawłowymi, niech inni będą Piotrowymi, niech inni będą jak Maria, niech inni będą jak Marta. Tak? Niech każdy będzie według swojego rodzaju, bo jesteśmy różnymi rodzajami ludźmi. I tylko wtedy, jeżeli załapiemy, jakimi ludźmi jesteśmy, to będziemy w stanie w właściwy sposób służyć, używając tych silnych stron, które nam dał, a pozbywając się tym, które nie są naszym sposobem działania. Jeśli uda nam się to zrobić, to naprawdę będziemy potrafili wypełnić nasze powołanie, bo już mamy ten zapas narzędzi, zapas rzeczy, które są nam potrzebne. Więc unifikowanie nas, czy przy pomocy doktryn, właśnie którejś z nich, tak, czy przy pomocy innych rzeczy, spowoduje, że tak naprawdę się rozbijemy. I widzisz, tak jakoś dziwnie jest, że jak ktoś miał ostrych, kontrolujących rodziców, to bardzo mu pasuje ta doktryna ruchu wiary. Idziemy do przodu, wierzymy, walczymy, tak? Dopiero po jakimś czasie orientują się, hej, to coś jest nie tak, to było tak jak w tym moim przemocowym domu. A ktoś, kto był cały czas taką osobą, która była ofiarą w domu, to taki ruch uświęceniowy, w którym ona po prostu poddaje się, tak, ona będzie szukać grzechów. To jest jak wypisz, wymalej ten sam dom, w którym coś podobnego się dzieje. No i bardzo łatwe to takie przeniesienie i o to, że Pan Bóg będzie taki jak twój ojciec, a tego byśmy nie chcieli. Także kochani, to dogrywka. Pozdrawiam ciepło. Nie szukajcie doktryn, szukajcie spotkania.